Kostka, Cube, O L A P, S S A S, czyli Analysis Services lub model semantyczny Power B I. Pod tymi wszystkimi nazwami kryje się pewna struktura, którą możemy wczytać bez problemu do Excela i do Power B I. Jak to zadziała? W pierwszym kroku wybieramy technologię, w której jest dostępna kostka. W moim przypadku jest to usługa Analysis Services. Następnie wklejamy nazwę serwera i ustawiamy proces logowania. Tabela przestawna podpina się do kostki, a my możemy proces zakończyć i uzyskamy w Excelu nową tabelę przestawną, której do dyspozycji będziemy mieli miary stworzone w kostce, na przykład sprzedaż total, oraz wymiary analityczne, na przykład lata, które mogę umieścić na kolumnach, czy klientów, których mogę umieścić na wierszach. Każde nasze kliknięcie wysyła zapytanie do kostki, więc jeśli taka kostka działa wolno, możesz wybrać polecenie opóźnij aktualizację układu, ustawić konkretne elementy, które Ciebie interesują i dopiero po kliknięciu aktualizuj wysłać takie jedno zapytanie do kostki. Model semantyczny opublikowany w usłudze Power B I, czyli model, który znajduje się pod raportem, może też być źródłem danych do Twojego raportu Excelowego. Jest to jedno z takich świetnych przejść i integracji między światem Power B I online'owego i Excela. Na karcie wstawianie pod opcjami tabela przestawna w Excelu trzysta sześćdziesiąt pięć znajdziemy od razu usługę Power B I. Po znalezieniu właściwego modelu możemy kliknąć wstaw tabela przestawna i podobnie jak przed chwilą wyklikać sobie wszystkie interesujące nas analizy. Jeżeli taki plik wyślemy do kogoś, kto nie ma dostępu do modelu danych, to ta tabela przestawna zostanie, natomiast nie będzie można jej w żaden sposób zmieniać i ta tabela stanie się niezmienialna. Na takich danych można oczywiście wstawiać też fragmentatory i robić oczywiście wiele innych sztuczek, które są dostępne dla kostek. Podpięcie się do danych, które są w kostce za pomocą tabeli przestawnej, to najlepszy pomysł. Natomiast czasami chcemy te dane jeszcze wstępnie obrobić i przygotować i interesuje nas nie ta analityczna, interaktywna część, a być może tylko taka czysta tabelka z danymi. Można ją wyklikać w tabeli przestawnej, ale wtedy nie możemy jej użyć w mechanizmie Power Query, żeby ją jeszcze jakoś przystosować czy połączyć z innymi danymi. Na szczęście podłączenie do usługi Analysis Services pozwala też pod, na podpięcie się w trybie importu. Możemy wówczas podać nazwę naszego serwera i zalogować się do kostki.
a następnie przeglądać strukturę tej kostki trochę tak jakbyśmy w tabeli, byli w tabeli przestawnej w układzie tabelarycznym. Jeśli wybierzesz jakąś miarę, to ona automatycznie Ci się obliczy, zagreguje na e, raporcie, a jeśli do niej zaczniesz dokładać jakieś wymiary, e, na przykład z tabeli produkty wybiorę sobie kategorię produktu, a z tabeli kalendarza wybiorę sobie lata, to po kliknięciu przycisku Przekształć dane, zamiast interfejsu tabeli przestawnej będziemy mieli dane z kostki w trybie importu widoczne w edytorze zapytań Power Query. Dodatkowo na wstążce Power Query zobaczymy nowe ikonki, które służą do tego, żeby pogłębić jeszcze tę analizę i nadal dorzucać do tej tabeli brakujące elementy, a po kliknięciu Zamknij i załaduj otrzymamy dane w postaci tabeli, natomiast jeszcze na etapie Power Query możemy je łączyć oczywiście z innymi źródłami danych, z innymi tabelami. Tyle tylko, że po załadowaniu danych tracimy już te, te nasze definicje miar, nie możemy już ich dalej dzielić na kawałki poprzez filtry, po prostu dostajemy gotowe wyliczenie w postaci tabelki. Podajemy dane do logowania i chcemy się podpiąć do kostki na żywo, po czym po zalogowaniu będziemy mogli wybrać model, do którego chcemy się wpiąć. W widoku kostki ginie nam widok tabeli, dlatego że dane są na żywo pobierane z kostki, natomiast mamy widok modelu, w którym możemy podejrzeć, jak te elementy zostały skonstruowane. I teraz są dwie sytuacje. W moim przypadku mam możliwość wyklikania miar i stworzenia sobie dowolnych wizualizacji, na przykład na wykresie liniowym sprzedaż total w podziale na lata, ale oprócz tego aktywne mam też przyciski nowa miara, dzięki czemu na bazie tych miar, które są już w modelu, mogę dołożyć sobie miary, które mnie interesują, co jest o tyle istotne, bo nie muszę czekać na zmiany w kostce, tylko sam mogę je tutaj w języku DAX dorzucić. I druga rzecz, jeżeli masz aktywne polecenie pobierz dane, to znaczy, że możesz wczytać do tego modelu jeszcze dodatkowe źródła danych, których w kostce nie ma, a Ty możesz je załadować do swojego modelu, uprzednio przygotowując zapytanie w Power Query, a następnie w widoku modelu połączyć swoją tabelę z danymi, które funkcjonują w modelu kostki. Dzięki temu masz pełną elastyczność i jedno źródło prawdy w kostce i ewentualnie brakujące elementy możesz sobie do własnego raportu dołożyć. Analogicznie jak w Excelu, dane z kostki możesz pobrać sobie też importując dane I w takiej sytuacji źródło danych, które wybierasz z listy, to baza danych usług S Q L Server Analysis Services. Po kliknięciu połącz będziesz mógł, e, przetwarzać te dane na poziomie Power Query i wcale nie zobaczysz miar, e, i wymiarów tutaj w widoku, e, danych. Ostatni element to możliwość podłączenia się z Power B I do modelu semantycznego usługi Power B I i wygląda to dokładnie tak samo, jakbyśmy łączyli się z kostką. Tyle tylko, że automatycznie jesteśmy zalogowani, możemy wybrać model danych, do którego chcemy się podłączyć, pod warunkiem, że, em, takie uprawnienia dla danego, e, modelu, e, są ustawione po stronie usługi online'owej. Po czym, podobnie jak w przypadku kostki, mamy do dyspozycji nasze tabele. Nie widzimy samych danych, więc jesteśmy podpięci na żywo do raportu, za który odpowiada ktoś inny i który ktoś inny będzie, e, odświeżał. My natomiast możemy tworzyć nowe miary i integrować sobie te dane z jakimiś innymi źródłami danych, na przykład z jakimś własnym Excelem, uzupełniając, e, model o brakujące elementy. I podobnie tak jak w Excelu, tam gdzie możemy poczekać na wszystkie filtry i dopiero wtedy wysłać zapytanie, opóźniając aktualizację układu tabeli przestawnej, tak w Power B I weszła też opcja, żeby blokować działanie fragmentatorów do momentu, kiedy będziemy gotowi. I w takiej sytuacji, kiedy tworzymy jakiś fragmentator, na przykład w moim przypadku po latach, wybranie czegoś na fragmentatorze nie generuje jeszcze filtru na stronie raportowej. Dopiero w momencie, kiedy klikniemy zastosuj wszystkie fragmentatory, dane zostaną pociągnięte w jednorazowym zapytaniu z kostki. W usłudze Power B I jest jeszcze jedno dostępne źródło dla użytkowników Power Query. Przepływy danych, czyli Data Flows. Opowiem o nich w kolejnej lekcji, a Ty, żeby jej nie przegapić, zaobserwuj mój kanał.